Hej, cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Reserved i oglądam dla Was nowości. Tutaj mamy, zobaczcie, przepiękne bluzeczki białe w paseczki z dekoltem. Powiem Wam, ja tak macam materiał, jest bardzo fajny, mięsisty, 80 zł, XL największy rozmiar. I to jest akurat kolekcja premium, więc myślę, że warto sobie zakupić, tym bardziej, że takie basiki zawsze do wszystkiego pasują. Jak kupicie biały, czarny, to już na pewno. Zobaczcie, jakie cudne spodnie, szeroka nogawka i te spodnie są też w różnych kolorach. Zaraz Wam pokażę. 100 zł. Kosztują niestety tylko do Elki na gumie, więc wygoda. Świetny jest ten zielony kolor. I jeszcze macie taki różowy. Bardzo ładne spodnie. Nawet wiecie co? <laughs> Chętnie bym przymierzyła. Ciekawe, jakby wyglądała moja sylwetka. Tutaj przepiękne torebki w kolorze też ostatni, który mi się bardzo podoba, kolor niebieski, taki blado-niebieski. W środku, jak widzicie, to zapinanie na zatrzask i kieszonka. Torebka kosztuje 140 zł. Można do ręki, przypuszczam, że tam w środku też jest paseczek. Tutaj z kolei taka mniejsza wersja za 130 zł. Również ten kolor przepiękny. Bardzo ładnie wygląda, ze złotymi elementami. Chciałabym tutaj właśnie zajrzeć. Tu widzicie, jest paseczek. No i to jest tak malutka torebka, że tutaj w środku nic nie ma, żadnych kieszonek, ale jest też urocza i bardzo ładna. Kochani, bardzo proszę oczywiście na początku filmu o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. A tutaj już oglądam przepiękną sukienkę, która ma gumę w pasie, ma guziczki, jest sukienką maxi. Bardzo ładnie ona wygląda. Rękawek krótki, kołnierzyk, cena 180 zł i tutaj XL jest największym rozmiarem. Przepiękna propozycja na lato. Tutaj takie widzę są spódnico spodenki, takie troszkę ukryte. Kolor taki ceglasty, bardzo ładny też. Cena spodenek to 110 zł i XL to jest też największy rozmiar. I kochani, do tego można dobrać sobie taki ażurowy sweterek. On jest taki z rozcięciami po bokach, ma krótki rękawek. Cena tego sweterka to 70 zł. No i również XL jest największym rozmiarem. Są również pozycje takie bardziej eleganckie. Tutaj mamy również spódnicę, spodenki z miejscem na pasek. Szlufeczki są 120 zł. XL jest również największym rozmiarem i tutaj macie materiał z lnem. Tutaj jeszcze do tej bluzeczki widzę, że można sobie dobrać do tej ażurowej białej również takie spodnie identyczne. One są też na gumie, więc wygoda przede wszystkim i 100 zł kosztują i też akurat do Elki. Tutaj mamy prześliczny top, bardzo ładny kolor, taki szary.
50 zł, XL największy rozmiar. To jest do końca nie jest to taki szary, taki łączony z fioletem troszeczkę. Tutaj mamy kolejną propozycję, czyli taki top, troszkę <laughs> przypominający kamizelkę. I tutaj mamy cenę, zobaczcie, tak wygląda taka kamizelka top, 120 zł kosztuje. Bardzo ładny beżowy kolor. No i oczywiście pojawiły się już sandałki. Tutaj mamy takie japonki, ale zobaczcie, z tyłu możemy sobie zapiąć przy kostce i tutaj też mamy z boku zapinanie, czyli jest regulacja. I tutaj mamy sandałki z kolekcji premium. I premium, bo tutaj góra <laughs> jest ze skóry. I jeszcze cenę Wam poszukam, kochani. I tutaj mamy 120 zł, rozmiary do 41, jeżeli chodzi o te sandałki. A tutaj też przepiękna bluzeczka w paseczki. Lubię paski. <laughs> Wiem, że Wy też lubicie, także Wam pokazuję z chęcią. 70 zł, XL z największym rozmiarem. Do takich bluzeczek pasowałyby oczywiście jakieś fajne spodenki, białe czy czarne. Tutaj mamy jeszcze bluzeczki z takim 60 zł, XL największy rozmiar, z takim, no takie po prostu bez rękawniki, o, takie kamizelki. I już Wam tutaj przedstawię jeszcze rozmiary. Tak chciałam tutaj zobaczyć właśnie, jako co tu jest przedstawiona taka bluzka. Tutaj mamy jeszcze kolor taki szary, jasno-szary i ekry. I do tego właśnie można dobrać sobie spodnie eleganckie, 130 zł, też w różnych kolorach. Jeżeli chodzi o akcesoria, też znalazłam beżowy plecak za 130 zł w jednym rozmiarze. Idealne uzupełnienie stylizacji. Oczywiście są sukienki, marynarki, nawet można cały garnitur zakupić. Do tego beżowe torebki, także zobaczcie, jest i biel, jest i czarny, jest i beż, ale również pojawiają się kolory. Tutaj akurat urzekło mnie body z przepięknym rękawem, z ładnego materiału, takiego prążkowanego. To body jest w cenie 100 zł. Rozmiar no niestety tylko do L, ale występuje jeszcze w innym kolorze, w takim bardzo ładnym kolorku niebieskim. Jeżeli chodzi o basiki, to ich nie brakuje w Reserved. Macie na przykład taką bluzkę za 80 zł, XL jest największym rozmiarem. Tutaj macie kolor beżowy, jest i też zielony, granatowy oraz czarny.
Bluzeczki bardzo przyjemne w dotyku. Ach, tutaj ta ostatnia będzie troszkę inna. To jest taka basicowa czarna za 36 i XL. Materiał mi nie pasował, bo tam z przodu takie bardziej sweterkowe były, a ta raczej czarna bawełniana. I tutaj na przykład też takie spodnie bardziej eleganckie. Jeżeli ktoś nie lubi takich typowo na gumie, to ma tutaj zameczek, guziczek XL, nie, nawet 2XL, największy rozmiar 120 zł, bardzo ładny kolor karmelowy. Są też bluzeczki takie cieniutkie, w takie cieniutkie paseczki, okrągły dekolt, bardzo takie milutkie w dotyku. No też można powiedzieć, że basicowe 60 zł, XL jest największym rozmiarem i tutaj macie też takie zielone oraz grafitowe, bo to bardziej takie, no niby czarne, ale przez te paseczki robi się z tego taki grafit. I tutaj też bardzo, ale to bardzo przyjemne bluzeczki na ramionczkach, jak lubicie. One też występują w kolorkach, czyli mamy czarny, mamy taki brązowy za 40 zł, XL tutaj największy rozmiar. Taki delikatny prążek i tam jeszcze był chyba taki zielony. Tutaj kolejne bluzeczki pod szyjkę. Też macie tak, tutaj jest kolor beżowy, taki karmelowy. Ja Wam pokażę ją, jak wygląda, bo tam na tych wieszakach, o, tak się prezentuje. No zwykły taki basic, ale też troszkę różnią się te bluzki materiałami. 70 zł i tutaj XL jest też największym rozmiarem. No i te Wam jeszcze pokażę, bo ten materiał przed chwilą to troszeczkę jest co innego niż to teraz. I tutaj macie i cegłę, i taki ekri kolorek, i te bluzki. Zobaczcie, z takim wykończeniem dekoltów paseczki. One kosztują 50 zł i XL to największy rozmiar. No i kochani, oczywiście, jakże mogłabym nie zwrócić uwagi na sukienki. Przepiękne sukienki maxi. Powiem Wam, że ja uwielbiam. Ja jestem w ogóle <laughs> sukienkowa. Mamy przepiękne chwosty, tutaj taką gumę przy dekolcie 200 zł kosztuje sukienka, no niestety tylko do rozmiaru L. Bardzo ładne rękawki i oczywiście tutaj macie różne wersje kolorystyczne. Jest i zielony, jest i taki pomieszanie czarny, niebieski z zielenią. I tutaj na sklepie jeszcze takie torby szoperki, niektóre też na wyprzedaży, więc myślę, że warto zajrzeć. Przedstawiam Wam też piękne buty. One są takie ala zamszowe, bo nie wiem, czy to będzie ze skóry. Już Wam mówię, 140 zł kosztują. Rozmiarówka ciekawa, bo nawet od 35 do 42, więc spora rozpiętość, niestety tak. Są to po prostu takie basicowe nie ze skóry, buciki pasujące na przykład do tych sukienek, które pokazywałam przed chwilą. A tutaj przybiegłam do kolorów, urzekły mnie kolory <clears throat> sukienek, przepiękny kolor. On tutaj w kamerze trochę bardziej czerwony jest, ale dla mnie jest taki bardziej pomarańczowy. Ma kieszonki, przypuszczam, że no ta sukienka <laughs> by była cudna, jakby się ubrało. 150 zł kosztuje. Ramionczka cieniutkie, bardzo ładna. I tutaj mamy kolejną propozycję sukienek. Też oczywiście kolory rządzą latem, więc ubierajmy się właśnie w kolory. Tutaj mamy kołnierzyk, mamy guziczki, sukieneczka, sukienka, no niech będzie, oczywiście jest sukienką maxi. I tutaj mamy do tego dołączony pasek. Bardzo ładna propozycja. Tutaj mamy cenę 200 zł. No i rozpiętość rozmiarowa do XL-ki. I kochani, lecimy dalej. Tutaj kolejne bluzeczki. Zobaczcie, za 70 zł, XL też największy rozmiar. I macie białą, macie czerwoną oraz taką grafitową. No, grafit, umówmy się, że to grafit. Bardzo też ładny materiał, w dotyku miły. I tutaj takie basicowe podkoszulki za 36 zł do XL-ki i też macie je w dwóch wersjach kolorystycznych, czyli biały i czarny. I tutaj kolejne, tym razem bez koronki, na troszkę grubszych ramionczkach, 40 zł. XL będzie największym rozmiarem. No i oczywiście kolory niebieski, czerwony, zielony, czarny. I to chyba tyle z tych bluzeczek. I kochani, zobaczcie, jak ładnie. Jak ładnie kolorowo jest i róż, i czerwony. Przepięknie jest w tym sklepie, jeżeli chodzi o kolorystykę. I tutaj prawdziwy hit, no przepiękna jest ta sukienka. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba też materiał, jest w dotyku jak płótno, 140 zł, 2XL największy rozmiar macie w bieli, macie w zieleni i macie też w czarnym. Także wybór w tej chwili jest. No i tutaj kolejne bluzeczki z rękawkiem takim ozdobnym, falbankowym. Cena 50 zł, XL jest największym rozmiarem. Te bluzeczki są też dostępne w paseczki oraz w kolorze czarnym. I kochani, koszula w paski, takie grube, zapinana oczywiście na guziczki z kołnierzykiem, 130 zł kosztuje. I tutaj macie też koszulę z lnem 2XL, największy rozmiar, jeżeli chodzi o tą koszulę. Tutaj mamy jakąś białą bluzeczkę, tu jest przepiękna też sukienka. Ona jest też długa, powiedziała tak do pół łydki, bo nie jest taką sukienką do końca maxi. Tutaj macie cenę 150 zł, też z gumą i XL jest największym rozmiarem. I tutaj coś mi się spodobało, też fajnie to wygląda. Taka granatowa Zobaczcie, jaki ciekawy taki materiał i sukienka też jest sukienką maxi. Ona ma tutaj takie rozcięcie na boku. Nie chcę mi się rozłożyć ładnie, żeby Wam pokazać, ale uwierzcie mi, to rozcięcie jest. Cena jest 120 zł, no i XL jest największym rozmiarem. Ładna, bardzo ładna, taka granatowa sukienka. I tutaj, kochani, oczywiście jeszcze też inne sukienki. Tu mamy z paseczkiem, taką z kołnierzykiem, z rękawkiem takim odwiniętym za 150 zł i tutaj 2XL największy rozmiar, jeżeli chodzi o tą sukienkę. Bardzo ładne propozycje. Tu kolejna bluzeczka z takim rękawkiem ażurowym za 90 zł. XL największy rozmiar. No i tutaj na przykład do tego można dobrać takie spodnie. Bardzo mi się podobają te odcienie właśnie wszystkie niebieskiego w tym sklepie 180 zł. Kosztują spodnie i to są taka propozycja bardziej <laughs> elegancka. I tam chyba było XL największym rozmiarem. Tutaj macie jeszcze kolejną propozycję, jak nie chcecie koszuli, to macie taką sukienkę w paski. No tutaj taka drapowana w pasie. No i kochani, ta sukieneczka, o, wyjęłam Wam, tak się prezentuje, jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. I jeszcze zobaczymy oczywiście cenę. Cena 140 i 2XL największy rozmiar. Dzięki, kochani, za dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.